Mamy tutaj takiego trupka jeden sześć dieselek. No i tutaj znajomy mi przywiózł. Taki błąd jest. siedem trzy cztery trzy E G R sensor dwa signal too low intermittent confirmed test science bla bla bla. Ok, ogólnie chcę, żeby mu wymienił chcę, żeby mu wymienił E G R, ale ja sobie najpierw zobaczę, co tu mogę zrobić. Zobaczymy, czy ten błąd w ogóle się da skasować. Błąd się chyba skasował, poczekajcie. Błędu nie ma, dobra. Odpalimy silnik. Błędu na desce nie ma. Zobaczymy, czy tutaj się pojawiło coś. Nic się nie pojawiło. Okej. Zobaczymy, co tutaj znajdziemy ciekawego. Ale dziwnie, twardo chodzi. Ale ja lubię diesle. No dobra, chyba się przejedziemy. Zobaczymy, czy ten błąd wróci.
Much, much, much later.
Dobra, jestem po jeździe próbnej. Wyskoczył jeszcze jeden błąd, zobaczcie.
Błąd się skasował, ale jest inny niż był poprzednio. Teraz zobaczmy sobie jeszcze to. Exhaust gas recirculation failure incomplete. Tak więc trzeba będzie się przyjrzeć zaworowi E G R, który jest umiejscowiony z tyłu silnika, żeby było śmiesznie. Ale to już jutro. Dzisiaj, zobaczcie, ciemno. Nic dzisiaj nie zrobię, tak więc jutro się pobawimy.